W drugiej połowie sierpnia do usługi Xbox Game Pass trafia mnóstwo nowych, niesamowitych gier, w tym dramat z udziałem gwiazd, psychodeliczna kreskówkowa platformówka oraz gra, która doskonale sprawdzi się, jeśli lubicie pociągi. Tak więc bez zbędnego przedłużania, oto co czeka nas w najbliższym czasie. Na początek proponujemy Wam porywającą grę 12 Minutes dostępną na wszystkich platformach w ramach Xbox Game Pass od 19 sierpnia. Mężczyzna, któremu głos podkłada James McAvoy, rozkoszuje się spokojnym wieczorem w domowym zaciszu, gdy jego żona zaskakuje go wiadomością, że jest w ciąży. Po czym funkcjonariusz policji zaskakuje ich oboje, wkraczając do ich domu i oskarżając żonę o morderstwo. Całkiem sporo atrakcji jak na jeden wieczór. Po tym, jak próba aresztowania kończy się tragedią, mężczyzna budzi się i odkrywa, że czas cofnął się o 12 minut i tylko on zdaje się być tego świadomy. Tak zaczyna się pętla czasowa rodem z Dnia Świstaka, w której będziecie musieli wykorzystać to, czego dowiecie się przy każdym przejściu i spróbować wymyślić sposób na poprowadzenie wieczoru ku szczęśliwemu zakończeniu. Z doborową obsadą, w skład której wchodzą takie hollywoodzkie sławy jak Daisy Ridley i Willem Dafoe, 12 Minutes może być jedną z najbardziej emocjonujących gier, w jakie przyjdzie wam zagrać w tym roku. A ponieważ tytuł pojawia się w dniu premiery w Game Passie, przynajmniej nie będziecie musieli martwić się o cenę. W tej niesamowicie ambitnej grze strategicznej rozpoczynamy zabawę jako przedrolnicza cywilizacja, czyli krótko mówiąc banda włochatych istot błąkających się po okolicy i próbujących zebrać wystarczającą ilość jadalnych grzybów, by pozostać przy życiu, nie dając się przy tym rozszarpać mamutowi. Tak właśnie zaczyna się ta przygoda. To, gdzie się skończy, zależy wyłącznie od was. Przechodząc przez kolejne epoki, będziecie musieli zdecydować, czy chcecie zbudować społeczeństwo bezwzględnych indywidualistów, czy współczujących postępowców. Stłoczyć się w jednym ufortyfikowanym megamieście, a może rozproszyć populację po wielu osadach. Albo czy stać się odkrywcami, naukowcami, wojownikami, czy kimś zupełnie innym. Los ludzkości jest w waszych rękach i bądźmy szczerzy, raczej nie wymyślicie nic gorszego niż wymyślono do tej pory, prawda? Choć zagorzali fani Double Fine czekali na sequel Psychonautsów od niemiłosiernie długiego czasu, mogą w sumie ucieszyć się, że trwało to tak długo, gdy zobaczą, co nowe konsole potrafią zrobić z dzikimi pomysłami Tima Schafera i spółki. Psychonauts 2, osadzone w oszałamiającym, animowanym świecie tajnych agentów z mocami psychicznymi, rozpoczyna się dokładnie tam, gdzie zakończyła się pierwsza część, w której to Raz i jego przyjaciele próbują wytropić prawdziwego złoczyńcę zagrażającego ich światu. W tym czasie Raz musi też przebrnąć przez swój staż, nie stając się wyrzutkiem społecznym lub przypadkowo nie rozwalając mózgu swojego nauczyciela. I jesteśmy pewni, że zrobi wszystko, co w jego mocy, by tak się nie stało. Dodatkowo gracze na Xbox Series X i S otrzymają ekskluzywny dostęp do prawdziwie next-genowej wersji gry z możliwością uruchomienia jej w oszałamiających 120 klatkach na sekundę. Nie musicie włamywać się do naszych mózgów, żeby dowiedzieć się, jak bardzo podoba nam się ten pomysł. Za to od 25 sierpnia wszyscy możemy przekonać się o tym na własnej skórze.
Od świetlnych motocykli w Tronie przez cyfrową króliczą norę w Matrixie, aż po serwerowy wszechświat, w którym LeBron James ostatnio ogrywał postaci z Looney Tunes, zawsze fascynowało nas, jak może wyglądać życie wewnątrz komputera. Recompile ma na to kilka pomysłów. W Recompile osadzonym w systemie znanym tylko jako mainframe wcielamy się w postać małego, błyszczącego ludzika, który ma za zadanie naprawić system i poskładać do kupy wystarczającą ilość danych, by dowiedzieć się, do czego pierwotnie służył i jak doszło do tego, że znalazł się w tak opłakanym stanie. Stylowy, cyfrowy świat Recompile, będący mieszanką zagadek logicznych, platformówek i rozwalania paskudnych pająków, na pewno dostarczy graczom niesamowitej frajdy z eksploracji, zwłaszcza z techno ścieżką dźwiękową w tle. Uważajcie tylko na tę gigantyczną robotarantulę, bo wygląda dosyć groźnie. Pociągi to najlepsza rzecz na szynach poza rollercoasterami, która pomaga ludziom na całym świecie dotrzeć do celu szybko i wygodnie. A że czasami dojdzie do tajemniczego morderstwa gdzieś na pokładzie rzeczonego Orientu, to nie jest przecież wina pociągu. Niezależnie od tego, czy jesteś weteranem obserwacji pociągów, czy po prostu chcesz uzupełnić Microsoft Flight Simulator o coś bardziej przyziemnego, Train Sim World 2 oferuje niesamowicie szczegółowe spojrzenie na świat kolei. Gra obejmuje trasy z całego świata, jak również oficjalne, licencjonowane pociągi, które jeżdżą po nich i pozwala na przejażdżkę wzdłuż słynnych tras, takich jak londyńska Bakerloo czy Cathcart Circle w Glasgow, a dzięki kolejnym dodatkom przybywa nam coraz więcej torowisk do sprawdzenia. I tak długo jak posiadacie Xbox Game Pass, możecie jeździć do woli, nie kupując żadnego biletu. Na koniec mamy jeszcze jeden klasyk z lat 90., który powraca w blasku reflektorów niczym Brendan Fraser – Myst. Myst, którego fabuła rozgrywa się na tajemniczej wyspie, oczarowało graczy już w momencie premiery, pomimo swoich ograniczeń technicznych. Świat, w który się zanurzamy, jest tak niepowtarzalny i przepełniony wyjątkowym klimatem, zagadki są tak pomysłowe, a historia leżąca u podstaw wszystkiego tak intrygująca, że nawet w czasach, gdy gra była w dużej mierze serią nieruchomych obrazków, Myst był wielkim hitem. Wystarczy wyobrazić sobie, jak fascynujący jest teraz, gdy czeka na nas przepiękny trójwymiarowy świat z całkowicie odnowioną oprawą wizualną i nowymi, porywającymi dźwiękami. A jeśli jesteście długoletnimi fanami tego tytułu, którzy chcieliby nieco urozmaicić rozgrywkę, to możecie nawet losowo dobierać zagadki, by postawić przed sobą nowe wyzwania i sprawić, że na wyspie Myst powieje świeżością. Mobilni gracze z pewnością ucieszą się na wieść, że Need for Speed Heat, Star Wars Battlefront 2 i Jedi Fallen Order dołączają do ogromnej listy tytułów dostępnych w chmurze w ramach Game Passa. Oczekiwanie na poranny pociąg, gdy jednocześnie możemy wziąć udział w nielegalnym wyścigu ulicznym lub bitwie o losy galaktyki, nigdy nie było przyjemniejsze. Need for Speed Heat otrzymało nowe sterowanie dotykowe, które pomoże Wam pokonać nawet te najtrudniejsze zakręty, a 9 innych tytułów działających w chmurze też doczekało się podobnego usprawnienia. Wśród nich znajduje się boski roguelike Hades, oryginalne Psychonauts i cała apokaliptyczna trylogia w stylu XCOMa, czyli Wasteland. Do tego dochodzi oczywiście Peggle 2, Going Under, Farming Simulator 19 i cudownie barbarzyńskie Bloodroots.
Oczywiście nawet Xbox Game Pass nie jest odporny na przemijanie, więc starsze gry będą musiały ustąpić miejsca nowym, gorącym tytułom. Jesteśmy pewni, że właśnie o tym śpiewał Elton John. Fani horrorów, którzy nieustannie poszukują nowych wrażeń, powinni sprawdzić Blair Witch i Stranger Things 3 The Game, zanim znikną w odmętach ciemności 31 sierpnia. Tak samo jak Double Kick Heroes, które będzie dzielnie walczyć do ostatniego dnia miesiąca. Również tego dnia NBA 2K21 będzie musiało odwiesić swoją koszulkę na hak i udać się na zasłużoną emeryturę. I to już wszystko, jeśli chodzi o ofertę Xbox Game Pass na resztę tego miesiąca. Czeka Was sporo fantastycznych, nowych tytułów, które będziecie mogli ograć bez dodatkowych kosztów. Nieważne, czy jesteś młodocianym medium, czy facetem, który próbuje rozwiązać małżeńską tajemnicę, to świetny miesiąc, by być członkiem Xbox Game Pass. Na tym zabawa się jednak nie kończy, bo w ciągu najbliższych miesięcy do usługi dołączy masa innych świetnych tytułów, więc nie zapomnijcie polubić i zasubskrybować naszego kanału oraz kliknąć w dzwoneczek, żeby być zawsze na bieżąco. Na razie!